Hej, witam się z wami spod samiućkich Tatr, czyli z Wiecznego Gdańska, a przychodzę dziś z recenzją debiutanckiej książki Bartłomieja Kowalińskiego pod tytułem W zmowie z mordercą. Na wstępie chciałbym wspomnieć, że główny bohater, dziennikarz o imieniu Paweł, brzmi na tyle ciekawie, że sam chętnie napisałbym o takiej postaci. A teraz wracając do wcześniej wspomnianej historii. Mroczny, górski klimat, zagadka z przeszłości i skrzętnie podsuwani kolejni podejrzani. Brzmi bardzo ciekawie. Nie zdradzę chyba tajemnicy, jeżeli powiem, że tytuł dotyczy zjawisk atmosferycznych. Stąd też moje pytanie, czy pogoda ma wpływ na ciebie, twój humor i twoje samopoczucie? Dajcie znać w komentarzach. A teraz nawiążę do drobnych niedociągnięć, które miały miejsce w tej książce. Na początku bardzo długi, nienaturalny dialog. Tak samo nienaturalny, jak sytuacja, w której narrator mówi: Pan Adam zrobił. Podobnie rzecz ma się z sytuacją, kiedy główny bohater zwraca się do swojego niedoszłego oprawcy: nic mi już pan nie zrobi. Przyznacie, że nie brzmi to nazbyt realistycznie. W każdym razie przypominam, że ta książka to debiut. Oceniam ją dobrze, czyli w skali lubimy czytać sześć na dziesięć. Sądzę, że w tej sytuacji zawiodła po prostu redakcja, a w autorze drzemie naprawdę duży potencjał, dlatego bardzo chętnie sięgnę po jego kolejne tytuły, żeby sprawdzić, jak się rozwijasz, drogi Bartłomieju. Pozdrawiam.